Mąż publicznie upokorzył swoją niepełnosprawną żonę z powodu ciężarnej kochanki, ale jej sekret odebrał mu mowę. Zasubskrybuj kanał, aby śledzić poruszające historie takie jak ta i nie zapomnij zostawić lajka, aby móc oglądać kolejne. Eleonora Mazur była uznaną architektką w Krakowie, kobietą, której precyzja, subtelność i nieustępliwa dbałość o szczegóły uczyniły ją jedną z najbardziej cenionych postaci w swojej dziedzinie. Jej nazwisko niejednokrotnie pojawiało się na łamach prestiżowych magazynów, a projekty, które tworzyła wspólnie z mężem Wiktorem Mazurem, były stawiane jako wzór idealnego połączenia estetyki z techniczną doskonałością. Razem stanowili duet niemal nienaruszalny, tak się przynajmniej wydawało, bo za perfekcyjnie zorganizowanymi spotkaniami, gratulacjami od inwestorów i pochlebnymi artykułami coś zaczynało się kruszyć. Tego dnia, siedząc samotnie w swoim gabinecie, Eleonora przewracała kolejne kartki dokumentacji projektowej, ale jej uwaga błądziła. Rytmiczne szeleszczenie papieru nagle zaczęło drażnić, jakby każda strona miała ukryty głos, który chciał coś powiedzieć, a ona nie potrafiła go jeszcze usłyszeć. Wśród tych wszystkich rysunków, tabel i planów pod luźno ułożonym stosem znalazła coś, czego nie spodziewała się zobaczyć. Akta medyczne. Jej własne. Dlaczego znalazły się właśnie tutaj? Pochyliła się nad nimi z czołem zmarszczonym w koncentracji. Lecz im dłużej czytała, tym bardziej rosło w niej to niepokojące uczucie. Coś się nie zgadzało. Liczby, dawki, terminy. Małe różnice, subtelne przesunięcia, ale wystarczające, by wzbudzić alarm. Przełknęła ślinę i szeptem, jakby nie chciała, żeby ktoś poza nią to usłyszał, wymknęły się jej słowa. Czy ja naprawdę byłam aż tak naiwna? Głos był cichy, prawie drżący, ale w tej ciszy brzmiał jak wyznanie. Wzięła jeden z dokumentów i śledziła wzrokiem daty. Zmiany zaczęły się niecałe 2 miesiące temu. Wtedy właśnie pojawiły się pierwsze chwile dezorientacji, nagłe zawroty głowy, których nie potrafiła przypisać do żadnego konkretnego powodu. Drzwi uchyliły się lekko, bez zapowiedzi. Do środka weszła Martina, jej fizjoterapeutka. Kobieta, która przez lata stała się kimś więcej niż tylko specjalistką od rehabilitacji, była powierniczką, niemym świadkiem codziennych zmagań Eleonory.
Zauważyłam coś dziwnego w twoim harmonogramie leków, zaczęła, stawiając ostrożnie na biurku terminarz z zaplanowanymi sesjami. Dawki się zmieniają, niekonsekwentnie. Kto to zatwierdził? Eleonora nie odpowiedziała od razu. Jej wzrok był nieobecny, jakby słowa Martiny tylko utwierdzały ją w czymś, co próbowała odepchnąć. Czuję, że coś jest nie tak. Czasem nie wiem, czy to, co myślę, to jeszcze moje myśli, czy już coś obcego, jakby mgła w głowie. I ten zapach leków, inny niż zwykle. Może to drobiazgi, ale... Martina zbliżyła się delikatnie, kładąc dłoń na ramieniu Eleonory. Zaufaj sobie. Twoja intuicja zawsze była silna, ale to właśnie intuicja bolała najbardziej, bo przecież miała ufać Wiktorowi. On zawsze był przy niej. To on nadzorował harmonogramy, rozmawiał z lekarzami, dbał, by wszystko było jak należy, tylko od kiedy to on decydował o zmianach leków? Czy w ogóle ją informował? Myśli krążyły jak kruki nad głową, obijając się o ściany gabinetu, gdzie teraz panowała cisza, która przestała być kojąca. Eleonora podniosła wzrok na lustro zawieszone naprzeciwko. Spojrzała w swoje odbicie. Zmęczone oczy, zaciśnięte usta, linia szczęki napięta, jakby walczyła z czymś, czego nie umiała jeszcze nazwać. On wszystko kontroluje. Moje dni, godziny, nawet to, co czuję. Czy to jeszcze troska, czy już coś więcej? Pomyślała, nie spuszczając wzroku z kobiety, która wydawała się jej obca, mimo że to była ona sama. Właśnie wtedy przypomniała sobie pewien szczegół, rozmowę, którą Wiktor odbył przez telefon, sądząc, że jej nie ma w domu. Mówił coś o dawkach, o konsultacji, ale ton był zbyt techniczny, zbyt zimny. Nie mogę tego zostawić. Muszę zrozumieć, co się dzieje. Martina uniosła głowę. Chcesz, żebym porozmawiała z twoim lekarzem? Bez twojego męża? Eleonora zawahała się. To byłby pierwszy krok w stronę czegoś, czego mogła nie chcieć usłyszeć. Nie teraz. Ale jeśli znajdę jeszcze jeden dowód, jeszcze jedną nieścisłość, wtedy tak. Gdy Martina wyszła, zostawiając ją samą w biurze, Eleonora sięgnęła ponownie po dokumenty. Tym razem nie w poszukiwaniu potwierdzenia, ale dowodów. Cokolwiek by tam było, nie zamierzała już dłużej odwracać wzroku.
Wszystko w niej drżało. Z lęku, z gniewu, z żalu, ale pod tym wszystkim cicho i stanowczo rodziła się decyzja. To już nie były tylko wątpliwości. To był początek poszukiwania prawdy. I nic nie miało jej powstrzymać. I właśnie w chwili, gdy zbliżała się do szuflady, gdzie znajdowały się osobiste notatki Wiktora, takie, których nigdy nie pokazywał nikomu, rozległ się dźwięk otwieranych drzwi wejściowych. Eleonora? Głos Wiktora, zbyt spokojny, zbyt ułożony. Zamarła. Dłoń zatrzymała się centymetr nad uchwytem. To właśnie w tej sekundzie, między ruchem a bezruchem, między pytaniem a odpowiedzią, rozpoczął się nowy rozdział, ale o tym już w kolejnym rozdziale. Otworzyła szufladę. Palce zawahały się na krawędzi, ale tylko przez ułamek sekundy. Wiedziała, że nie ma już odwrotu. W środku, pod stosami notatek i szkiców Wiktora, znajdował się niewielki segregator z zakładkami oznaczonymi datami i inicjałami. Wyjęła go ostrożnie, niemal z czcią, jakby trzymała w rękach nie dokumenty, lecz czyjąś duszę. Strona po stronie. Faktury, recepty, ręczne adnotacje wykonane pismem Wiktora. Niektóre nazwiska lekarzy, których nie rozpoznawała. Leki, których nigdy nie kojarzyła. I sumy, absurdalne sumy, przelewane z ich wspólnego konta na rachunki firm, które istniały tylko na papierze. W jednej chwili wszystko, co znała, zaczęło pękać jak szkło pod naciskiem. Odłożyła segregator, zaciskając dłonie w pięści. Miała ochotę krzyczeć, ale w gardle zalegała cisza, lepka, ciężka jak mgła, której nie potrafiła już rozwiać. Kilka dni później spotkała się z Elżbietą. Wybrały niewielką kawiarenkę z dala od centrum. Siostrzana więź, choć rzadko wystawiana na próbę, okazała się niezastąpiona. Eleonora siedziała naprzeciwko niej z twarzą bladą, spojrzeniem pełnym czegoś, co Elżbieta natychmiast rozpoznała. Strachu zmieszanego z determinacją. On, zaczęła Eleonora, głos miała ściszony, jakby wciąż obawiała się, że ktoś ich podsłuchuje. Wiktor coś ukrywa i nie chodzi już tylko o leki. Znalazłam dokumenty, fałszywe firmy, dziwne przelewy, notatki podpisywane nazwiskami, których nigdy nie słyszałam. Elżbieta uniosła brwi, nie kryjąc zaskoczenia. Myślałam, że to tylko twoje przeczucie, ale jeśli masz dowody... Eleonora, to poważne. Czy myślisz, że to kwestia pieniędzy? Pieniądze to tylko wierzchołek. On wszystko kontroluje. Mój czas, moje zdrowie, nawet moje wspomnienia. Czasem czuję, że nie wiem już, co jest prawdą, a co jego wersją rzeczywistości. Elżbieta nachyliła się, patrząc siostrze prosto w oczy.
Musisz odkryć całą prawdę. Sama. Bez niego. Inaczej się w tym wszystkim zatracisz. W tym samym czasie w małej, prawie nieznanej kawiarni na obrzeżach miasta Wiktor siedział naprzeciwko Oliwii. Jej dłonie spoczywały swobodnie na filiżance z kawą, ale spojrzenie było czujne, niemal drapieżne. Między nimi panowało napięcie, które nie wymagało słów. Wiesz, Oliwia, Wiktor mówił cicho, z pewną ostrożnością, jakby każde słowo musiał starannie wyważyć. Niektóre sekrety są konieczne. Bez nich to wszystko by się rozsypało. Oliwia uniosła kącik ust w uśmiechu, który nie sięgał oczu. Tylko że sekrety mają to do siebie, że lubią wychodzić na powierzchnię, a wtedy kosztują więcej, niż gdyby zostały wypowiedziane wcześniej. Nie rozumiesz. To nie o mnie chodzi. Chronię ją i to, co zbudowaliśmy razem. Naprawdę wierzysz, że kontrola to ochrona? Zapytała, przechylając głowę. Czy może po prostu boisz się, że jeśli wszystko ujawni się, ona odejdzie? Wiktor spojrzał na nią długo, jakby przez chwilę zastanawiał się, czy odpowiedź ma jakiekolwiek znaczenie. Nie odpowiedział. W mieszkaniu Eleonory zapadła cisza. Siedziała na podłodze swojego biura, otoczona dokumentami, telefonem i otwartym laptopem. Każdy e-mail, każda faktura, każde niepozorne słowo mogło być kluczem. Przewijała wiadomości, korespondencję Wiktora z kimś podpisanym inicjałami JS. W jednej z wiadomości widniała fraza: nie może się dowiedzieć, jeszcze nie teraz. Nie może się dowiedzieć, powtórzyła na głos, a jej głos zabrzmiał jak echo pustego zaufania. Zamknęła oczy. W głowie przewijały się obrazy ich wspólnego życia. Uśmiechy, wspólne kolacje, jego dłoń na jej plecach, gdy zasypiała. Wszystko teraz wyglądało inaczej, jakby wspomnienia były zatrute, jakby każda chwila nosiła w sobie cień manipulacji. Wstała, czując w kościach zmęczenie, które nie było fizyczne. To było zmęczenie duszy. Podeszła do półki z teczkami i wyciągnęła jedną z nich, tą, w której trzymała plany domu, który zaprojektowali razem. Patrzyła na linie, kąty, staranne oznaczenia. Kiedyś każdy szczegół był dowodem ich współpracy. Teraz widziała w tym pułapkę. Nie mogę dłużej milczeć. Jej głos, choć cichy, miał w sobie nową siłę. Na ekranie komputera rozbłysło powiadomienie. Spotkanie zaplanowane przez Wiktora na dzień następny, z lokalizacją, której nie znała. Zatrzymała się wpatrzona w tę informację. Czuła, że to nie przypadek. Coś w niej podpowiadało, że musi tam być. Cokolwiek się wydarzy, nie mogła już pozwolić, by tajemnice istniały poza jej zasięgiem.
To był moment, w którym nie była już tylko Eleonorą Mazur, architektką, żoną, kobietą w cieniu. To był początek czegoś innego, ale właśnie wtedy, gdy jej dłoń sięgnęła po telefon, by zrobić pierwsze zdjęcie jednego z dokumentów, rozległ się dźwięk klucza w drzwiach. Wiktor wrócił. To, co miała powiedzieć, musiało poczekać, a to, co miała zrobić, już nie. Rozdział trzeci nadchodził. Zaraz po tym, jak Wiktor przekroczył próg mieszkania, Eleonora schowała dokumenty do tajnej przegródki w regale i zamknęła komputer. Wiedziała, że nie była jeszcze gotowa, by pokazać mu, co odkryła. Jeszcze nie. Potrzebowała kolejnych dowodów, elementów układanki, które potwierdzą to, czego już się obawiała, że wszystko, co ich łączyło, było splamione manipulacją. Przez kolejne dni zachowywała pozory. Uśmiechała się, gdy trzeba było, odpowiadała spokojnie, ukrywała drżenie dłoni i spojrzenia, które co chwilę kierowała ku jego telefonowi, jego laptopowi, jego ruchom. Ale w środku coś już się przełamało. W niej narodziła się bezwzględna determinacja. Każdy dokument, każdy wykres i każda linijka historii leczenia była analizowana z chirurgiczną precyzją. Teczki, które wcześniej mieściły projekty architektoniczne, teraz zawierały kopie przelewów, raporty medyczne, korespondencję. Godzinami przesiadywała w biurze z czerwonymi od napięcia oczami i sercem bijącym zbyt szybko. Wreszcie zebrała wszystko w jedną, starannie oznaczoną teczkę, ukrytą za fałszywą ścianą regału. Popołudnie, w którym zdecydowała się na konfrontację, miało zupełnie inny wydźwięk niż wszystkie poprzednie. Wiktor siedział w swoim fotelu, nogę założoną na nogę, udając spokój. Wiedział, że coś się zmieniło. Wyczuwał to w sposobie, w jaki Eleonora go obserwowała, a jednak, gdy weszła do jego gabinetu, była nieprzenikniona. Musimy porozmawiać, powiedziała, nie siadając. Jej głos był wyraźny, twardy, ale podszyty drżeniem. Nie mogę dłużej ignorować tego, co widzę. Dawki leków, które się nie zgadzają, przelewy na konta, których nie potrafisz wyjaśnić. Mam wrażenie, że krok po kroku odbierasz mi prawo do własnego życia. Wiktor powoli uniósł wzrok z nad dokumentów. Przez chwilę milczał. W końcu odłożył długopis i westchnął. Przesadzasz, Eleonoro. Wszystko, co robię, Robię z troski o ciebie. Znasz mnie. Wiesz, że zawsze chciałem tylko twojego dobra. Nie, Wiktor, przerwała mu natychmiast z oczami utkwionymi w jego twarzy. Ty chcesz kontroli. Chcesz mieć mnie pod obserwacją, jak projekt, który wymyśliłeś i dopracowałeś do perfekcji. Ale ja nie jestem twoją strukturą. Nie jestem fundamentem, który możesz dowolnie wzmacniać i osłabiać. Zamilkł. Coś w jego twarzy pękło. Lekki grymas, jakby przez ułamek sekundy naprawdę odczuł ból. Ale równie szybko zamaskował to chłodną rezerwą. To nie tak, jak myślisz. Są rzeczy, których nie zrozumiesz. Sprawy, które cię przerastają. Robiłem, co musiałem. Naprawdę? Zapytała cicho. Więc dlaczego fałszowałeś podpisy lekarzy? Dlaczego przekazywałeś pieniądze firmom widmom? I dlaczego ukrywasz przede mną wszystko, co dotyczy mojego zdrowia? Każde pytanie było jak cios. Wiktor odwrócił wzrok. Zacisnął dłonie na podłokietnikach. Nie odpowiadał. Eleonora czuła, że zbliża się do granicy, zza której nie będzie już odwrotu. Mam kopię wszystkiego. Zdjęcia, dokumenty, rozmowy. I jeśli myślisz, że się cofnę, mylisz się. Wiktor spojrzał na nią nagle z nieoczekiwanym błyskiem w oku. Nie gniewem, nie strachem, ale czymś, co przypominało smutek. Ty naprawdę nie rozumiesz. To nie tylko o nas chodzi. Są ludzie, których nie możesz nawet sobie wyobrazić. Wplątałem się w coś większego, zanim jeszcze to wszystko się zaczęło. To nie tłumaczy niczego, odpowiedziała. Nie usprawiedliwia kłamstw. Nie usprawiedliwia tego, że przez miesiące podtruwałeś mnie lekami, których nie potrzebowałam. Ani tego, że odbierałeś mi dostęp do własnego życia. Słowa zawisły w powietrzu, ciężkie, nieodwołalne. Wiktor wstał, jakby chciał coś powiedzieć, ale ostatecznie tylko podszedł do okna i oparł się o framugę. Jego plecy były napięte, jakby toczył wewnętrzną walkę. Wciągnąłem się w coś, co miało dać nam bezpieczeństwo, ale straciłem kontrolę nad wszystkim. Eleonora spojrzała na niego i nagle wszystko stało się jasne. Jego zachowanie, jego obsesja na punkcie szczegółów, jego nocne rozmowy telefoniczne, których treści nigdy nie znała. To nie był tylko lęk o nią, to był lęk o siebie.
O to, że układ, który stworzył, może runąć. Wróciła do swojego biura. Usunęła hasło z folderu, w którym trzymała dowody. Przygotowała kopię. Wiedziała, że nie chodzi już tylko o ich małżeństwo. To, co odkryła, miało znacznie większy zasięg i była gotowa, by pójść dalej. Wiktor nie próbował jej zatrzymać, a może po prostu wiedział, że nie miał już prawa. Kiedy zapadła noc, Eleonora siedziała sama w gabinecie z dłońmi na teczce pełnej tajemnic, które nie miały już pozostać ukryte. W głowie brzmiało tylko jedno zdanie. Teraz już wiem. I nic mnie nie zatrzyma. To był moment, w którym cisza zaczęła ustępować miejsca decyzji. Następnego dnia miała spotkanie z osobą, której nazwiska nigdy wcześniej nie widziała, ale której dane figurowały wśród dokumentów powiązanych z Wiktorem. To spotkanie mogło zmienić wszystko. Wieczór, który miał być triumfem Wiktora Mazura, rozpoczął się z precyzyjną elegancją. Goście pojawiali się jeden po drugim, ludzie wpływowi, z nazwiskami powtarzanymi w biznesowych kuluarach, ubrani stosownie do okazji, gotowi, by usłyszeć kolejny rozdział sukcesu jednego z najważniejszych nazwisk w architekturze nowoczesnej Polski. Wiktor zajął miejsce przy głównym stole, otoczony partnerami, którzy przez lata stali u jego boku, budując imperium prestiżu. Miał przemówić jako wizjoner, jako ten, który prowadzi przez trudności ku przyszłości. Uśmiech na jego twarzy był wyćwiczony, spojrzenie chłodne, kontrolujące. Ale tego wieczoru nie on miał odegrać główną rolę. Na drugim końcu sali, nieco z dala od tłumu, Eleonora siedziała w milczeniu. W dłoni trzymała niedużą kopertę. Wewnątrz znajdowały się nośniki z danymi, kopie maili, potwierdzenia przelewów, fałszywe recepty, podpisy sfabrykowane w imieniu lekarzy. Obok niej Martina i Elżbieta. Ich obecność była jak cichy bastion wsparcia. Żadna z nich nie musiała nic mówić. Wszystko było już ustalone. W chwili, gdy zapowiedziano Wiktora, Eleonora wstała. Oparła się na eleganckiej lasce, narzędziu, które kiedyś symbolizowało słabość. Dziś było emblematem siły. Przeszła wzdłuż stołów w kierunku podestu. Kiedy wspięła się po stopniach, sala na moment zamarła. Wiktor zamarł również. Jego twarz lekko pobladła. Spojrzenie zmieniło kierunek. Nie spodziewał się tego. Eleonora podeszła do mikrofonu.
Nie potrzebowała podnosić głosu, wystarczyło jej spojrzenie, wyprostowana, z oczami, które przeżyły więcej niż ktokolwiek tam mógłby pojąć, zaczęła mówić: dziś nie będę milczeć, dziś nie będzie blichtru i przemówień o sukcesie. Będzie prawda, naga, niewygodna, ukrywana zbyt długo. Sala zamarła. Napięcie przeszło przez zgromadzonych jak ukryty prąd. Eleonora nie patrzyła na Wiktora, mówiła do wszystkich. Przez miesiące obserwowałam, analizowałam. Przez miesiące zadawałam sobie pytanie, czy to możliwe, że ktoś, komu ufałam, mógłby mnie tak głęboko zdradzić. I dziś już wiem, tak, to możliwe. Podniosła kopertę i wyjęła pierwsze dokumenty. Pokazała do kamer, do oczu ludzi, którzy znali ich jako idealne małżeństwo. Fałszywe recepty, przelewy na konta powiązane z fikcyjnymi firmami, kontrola nad moim leczeniem, manipulacje, które miały sprawić, że stanę się bierna, bezbronna, milcząca. Wiktor wstał powoli, jego krzesło zaskrzypiało w ciszy. Zbliżył się kilka kroków, próbując odzyskać kontrolę. Eleonoro, nie rozumiesz. To wszystko było po coś. Dla nas, dla przyszłości. Ja tylko... Nie kłam więcej. Przerwała mu, głos miała spokojny, ale w jego tonie była stal. To nie było dla mnie, to było dla ciebie, dla twojej obsesji kontroli, dla twojego strachu przed utratą władzy i dla twojej potrzeby ukrycia tego, co naprawdę robisz z pieniędzmi tej firmy. Goście szeptali, niektórzy zaczęli wstawać. Oliwia, stojąca przy ścianie z kieliszkiem w dłoni, zamarła. Jej wzrok spotkał się z wzrokiem Eleonory tylko na moment. Wystarczyło. Widziała w nim wszystko. Nie miała już żadnych wątpliwości. Wiktor zbliżył się jeszcze bardziej, z głosem lekko drżącym. Nie jesteś w stanie zrozumieć, jakie siły są za tym wszystkim. Ja próbowałem to kontrolować. Dla naszego dobra. Dla naszego bezpieczeństwa. Twoje bezpieczeństwo mnie już nie interesuje, bo nie ma bezpieczeństwa tam, gdzie jest kłamstwo. I nie ma miłości tam, gdzie jest kontrola. Wyciągnęła pendrive i położyła go na stole. To kopia wszystkiego. Trafi do prasy, do odpowiednich instytucji i do wszystkich, którzy powinni wiedzieć. Twoja maskarada właśnie się skończyła. Wiktor cofnął się o krok, jakby uderzyła go fizycznie. Eleonora! Wymówił jej imię, jakby próbował je zatrzymać na ustach, ale już było za późno. Nie mów nic więcej. Tego wieczoru nie obchodzimy sukcesu. Obchodzimy zakończenie iluzji. Odwróciła się i odeszła. Nie było aplauzu, nie było okrzyków. Była tylko cisza, głęboka, ciężka, ostateczna.
Martina i Elżbieta ruszyły za nią. Przed wejściem do windy Eleonora zatrzymała się na moment. Spojrzała przez ramię. Zobaczyła Wiktora, stojącego samotnie wśród ludzi, którzy już nie patrzyli na niego z podziwem, lecz z niepewnością i wstydem. Zamknęła drzwi windy bez słowa. Dla niej to był koniec, ale jednocześnie początek. Wyszła na ulicę z wysoko uniesioną głową. Powietrze wypełniała nie ulga, ale siła. Siła kobiety, która została złamana, lecz się podniosła. Która została oszukana, ale nie pozwoliła, by kłamstwo ją zdefiniowało. To nie był tylko koniec małżeństwa. To było przebudzenie. I prawda, choć bolesna, stała się jej największym zwycięstwem. Zasubskrybuj kanał, aby oglądać więcej poruszających historii takich jak ta.